Hej i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w World of Tanks. Zaczynamy za dwie sekundy i pokażemy im, na co nas stać. Dobra, no to jedziemy. Jest już chyba mój czwarty albo piąty film z tej serii w moim wykonaniu. Jak na razie mi się podoba ta gra i nie nudzi mi się. Gdzie mamy jechać? Dobra. Zdając życie zaraz zginę, no ale to jest drobiazg. Hmm. O, już coś tam się dzieje. Tak, tego, że tam wjechać nie mogę i tu mamy pierwszy problem. Trzeba sobie miejsce znaleźć dobre. Na, na tej mapie jeszcze nigdy nie grałem. Nie wiem, gdzie mam się ustawić, no ale... Tak myślałem. Dobra, nie, nie wyjeżdżam. Kurde, otaczają nas. Więc co, chyba jadę tam. Dobra. Go, go, Power Rangers. Moja, tam dwóch jest. Też nie za dobrze. No kurde, znowu? No i dobra, jednego mniej. Zły pomysł. Nie wyjeżdżę, za ci sprzątną. Hmm. Ojej, ojej.
No, tak myślałem. W sumie może tak stać, ciebie rozwalą. O, dobra, ja spieprzę. Kurde, no! Dobra. Spokojnie. O Jezu. Dobra. Coś czuję, że tutaj też mi za dobrze nie pójdzie. Ale to już standard. No, to jest czołg takiego typu, że... Oj, już coś mamy. Tu jeden, tu drugi. Znam, że zaraz ginę. Ojej, ojej. Mamma mia. Stój, stój, proszę, stój. No i zniknął. Co trafiłem? Kurde. No nie, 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 nie.
Dobra, zaryzykujemy. Sięgnął mnie. No nie, nie, nie. O Jezu. Ja się tak nie bawię. <laughs> Płakać mi się chce. No tak, tak myślałem. Zagramy tym. O Jezu. Kyrie. Nie idzie coś znowu. To już ostatnio lepiej poszło. Bo przynajmniej trzech zabiłem w jednej rundzie. Hmm. <clears throat> To do... Znowu ta runda.
Do roboty.
Boom. Okrzyk bojowy oczywiście. Dobra, za nimi. A, dobra, już wiem, gdzie jestem. Dlaczego znowu we mnie? Co ja wam zrobiłem?
Trafienie krytyczne.
Tak.
Ale ja mam zeza strasznego. Ojej, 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 dobra. Bo... Nic nie widzę, trzebie mną jak. Ile tu ich jest? <laughs> Ojej, ojej, ojej. O nie. Kurde, no, nie trafiłem jeszcze go, ale dobra. Przynajmniej jakaś akcja była i coś się w końcu udało, tak jakby. Ach. Skupienie było maksymalne, ale... Dobra. Jeszcze jedną rundkę może zagram. Hmm. Trochę po tego pokombinowałem z Bandicamem. Mam nadzieję, że te filmy będą teraz trochę lepszej jakości. Ale nie jestem jeszcze pewien, zobaczymy dopiero później. Jeżeli macie jakieś sugestie co do ustawień, to piszcie w komentarzach, ja to na pewno przeczytam. No, myślę, że da się rozjechać. What the fuck. Dobra, jadę za całą ekipą.
Tylko ich czołgi w porównaniu z, z moim to mogą mnie sprzątnąć na shota. No ale to nic. Już dupę. Tam jechać czy... Dobra, jadę za nim. Boom! O, coś ebło. Spierdalaj szybciej, spierdalaj. Dobra, tu mam jakiegoś... A już go męczę. Przybliżymy i teraz cyk. A, chciałem go wykończyć, ale się nie udało. Dobra. Nasi to zrobili. Tu za dużo jest drzew, a ja tu nic... Nie, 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 nie. Ludzie tak wyjeżdżali od zewnętrznej, bo źle to się dla mnie skończy.
To musiał poczuć.
No fuck.
Rykoszet!
No nie. Małe gówienko znowu.
Cel zlikwidowany.
No nareszcie.
Następny proszę.
Dokładnie tak, następny proszę. Albo i nie. Schowam się za wrakiem. Ojej, ale przegrywamy. Dobra, co będę tak stał? Zginę, to zginę. Jedziemy do przodu.
Tym go nie pokonamy.
A.
Trafili celowniczego. Zastąpcie go. Czołg zniszczony.
Dobra, no. Niestety tym razem nam się nie udało wygrać żadnej rundy. Ale na tym właśnie skończymy, no. Nie, nie wyglądało to zbyt dobrze. Ale mam nadzieję, że i to wam się podobało, choć w co wątpię, bo nawet mnie to zbytnio nie podnieciło. <laughs> Ale no trudno. Mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.